Zdefiniowane faktury. Opcja Zdefiniowane faktury pozwala na przyspieszenie i automatyzację regularnego wystawiania podobnych faktur. Aby zdefiniować fakturę, wybierz zakładkę Zdefiniowane faktury. Następnie z prawego menu kliknij w przycisk Zdefiniuj fakturę. Wypełnij formularz faktury. Wybierz klienta oraz dodaj produkty. Jeżeli wszystkie niezbędne pola zostały wypełnione, kliknij Zapisz. Szablon faktury zdefiniowanej został zapisany. Aby wystawić zdefiniowaną wcześniej fakturę, należy kliknąć Wystaw. Fakturze został nadany kolejny numer, a pozostałe dane jak klient oraz produkty zostały zaimportowane z szablonu zdefiniowanej faktury. Aby zakończyć proces wystawiania tej faktury, kliknij w przycisk Zapisz. Faktura została zapisana. Teraz możesz ją wydrukować lub wysłać mailem.